Dzień dobry, witamy się z rana w bałaganie jeszcze naszym porannym, łóżka niepościelone, Oskarek w piżamie, mama ubrana, nieuczesana, nieumalowana, ale rozczuchrana, nie odzywałam się, nie było vloga w niedzielę, nie było go, czekajcie, powinien być kiedy? W niedzielę? Powinien być teraz we wtorek, to w sumie, jak mi się uda dzisiaj, a nie dzisiaj jest wtorek. Wczoraj był poniedziałek, straciłam rachubę. No tak, bo wczoraj u mnie siostra była przecież. Zobacz butelkę, zobacz, butelka. No i tak, nie było nas, bo coś się działo. Zostały jeszcze balony, ledwo co latające, z helem hel uciekł. Kto nas na Instagramie obserwuje, ten wie, dowiedział się ciut, tak jak mówiłam wcześniej, że coś tam wstawię, coś tam będzie. Nie było tego dużo, aczkolwiek mam już zdjęcia i będę musiała wstawić. Piękne, do mojego pamiętnika elektronicznego, czyli Instagrama, to jest po prostu mój pamiętnik. Oglądamy sobie filmiki, oglądamy wspomnienia, oglądamy zdjęcia z Nikolą. Coś fajnego, bardzo dużo tam zdjęć mamy, dlatego tam coś wstawię. Tak, w tą niedzielę, co była, było wielkie święto, czyli Chrzest Święty Oskarka. Tak, to był dzień wyjątkowy, troszeczkę taki, wiecie, wcześniej trochę taki bardziej stresujący przed tym wszystkim, dlatego że Oskarek rozchorował się i dostał, przeziębił się po prostu. No Nikola najpierw przyszła z katarem ze szkoły, potem, ojej, potem maluszek dostał kataru. No, to nie było łatwe. Mama walczyła, inhalowała, inhalacje, inhalacje. I tak muszę kupić inhalator nowy, taki przenośny, żeby mogła go wszędzie zabrać. Mały, cichy, wygodny, bez kabli, bo mój jest taki starszy. Aczkolwiek nie zamierzam się go pozbyć, bo jak inhalowałam i ojej, ojej, jak się odbija, odkleja się ten, to już to wszystko niedobre. No, bo inhalowaliśmy się na zmianę, jedno i drugie, żeby jak najszybciej wyzdrowieć. Nikola to jeszcze, wiecie, pół biedy, bo ona się wysmarka nosek, a nie mam pamięci, poczekajcie, muszę coś usunąć, bo zaraz mnie rozłączy. Dobra, trochę krzywo teraz stoicie, ale już dobra. No i wiecie, inhalacje i katary, zwłaszcza przy takim małym baby katar. Te wszystkie męczące inhalacje, ten cieknący nosek, to była tragedia, ale wszystko się udało. Jestem już chrześcijanem prawowitym, ochrzczonym. I tak, i teraz muszę iść się przebrać, proszę bardzo. Byłem grzeczny, przespałem się, troszeczkę później się obudziłem. I co? I wyszliśmy na chwilkę, ale to już była końcóweczka. Tak, było cudownie, pięknie i zostały nam te oto balony, bo w takiej kolorystyce mieliśmy ściankę. Tutaj coś wstawię, tak, coś wam wstawię. Więc moi drodzy, dzisiaj to będzie taki Powrót mój, bo nie było mi kilka dni. No, mam nadzieję tylko, że mi się uda to wstawić. Balony latają, jeszcze tak! Dobra, moja kawa jest tam. Jeszcze się nie ogarnęłam ze wszystkim. Właśnie wiecie, bo wczoraj moja siostra była, to posprzątałam trochę prania i co? No i usiadłam później z nią i siedziałyśmy sobie, gadałyśmy po obiedzie i tak jak ona przyjechała i tak, no to wiecie, jak ona, jak jest gość, no to nie będę też tak biegać. Czy przy nie mogłabym, ale oni tutaj trochę też spali, odsypiali, tak? Tak! I tak już nie chciałam, wiecie, latać, sprzątać już do końca, czy sprzątać, prać, układać. No, muszę pochować jeszcze, wiecie. Tutaj na górze wisi marynarka, tutaj jeszcze jakieś pamiątki Oskarka. W sumie dużo tego nie ma. No i część prania, która już wyschła, bo już zdążyłam pranie wstawić, może nie za dużo, bo nie miałam tego gdzie powiesić. <coughs> Narzuta bardzo dużo miejsca zajmuje, więc ją zostawiłam sobie na inny dzień. Dobra, więc tak, moi drodzy, wy sobie obejrzycie teraz to, co mama tam dla was nagrała. Nie za dużo, troszeczkę jest tylko. Och, ty prosiątku. A my się teraz do was połączymy za chwilkę, jak się ubierzemy. Może kawkę wypijemy? Wypijemy kawkę? Och, wypijemy. Powiedz, jak było na twoim święcie? Jaki byłeś cudowny? W ogóle na sali też był cudowny. Jak tam było? Obserwowałeś wszystkich? Tak? I pospałeś troszkę? Może nie za długo. A dwie drzemki, potem druga ostatnia to była, spał, no trochę spał i jeszcze go obudziłam, bo okazało się, że nie ma miejsca w samochodzie, żeby wózek złożyć. I tak na biegu moja siostra, na szczęście cioteczna, jeszcze nie odjechała i Oskarka wyjęła szybko z wózka. Szybko, mówię, wyjmuję go, a no i obudziłam go. Mówię, chodź kochanie, bo nie będziemy mieli wózka. A my dzisiaj przecież musimy iść Nikolę. Nikola właśnie pojechała do szkoły. Tak, pojechała do szkoły, a my o 11 wyjdziemy po nią spacerkiem. A tak w ogóle tu mamy za oknem mróz. Powrót zimy. O, o, o. O, o. Musimy te nasze pamiątki ogarnąć, gdzie my je postawimy, bo tutaj mamy takiego pięknego anioła stróża, tam mamy drugiego anioła stróża. Takie pamiątki, tak? Dobra, to wy zobaczcie sobie tam parę klipów, a my idziemy się przebierać, bo przecież my jesteśmy w piżamie i mama też jest nieogarnięta. Zobaczcie, moja grzywka. Ale to co? Można ją w sumie układać, czesać jak się chce i na bok, i na dwa. Tak? Oj, moja, oj tak, moja mężczyzna. Mój mężczyzna. O, <laughs> mój ziemko, mój kochany, tak.
Oskarek. Z wami będę żegnać. Nie wiem, co tam nagrałam, coś tam wam pokazałam, jakieś przybitki, coś tam jest. Muszę się już rozłączać, bo za chwilę wychodzę po Nikolę. Dzisiaj się nie będę malować. A, niech odpoczywa moja twarz od wszystkiego. Spada, spada. <laughs> Padał śnieg, kurczę, padał śnieg. Aż mi się głos załamuje, bo przecież wiosną telewizor w tle gra, a ja przychodzę do Was po to tylko, żeby się pożegnać. I co? I do zobaczenia. Pa, pa!